Tak, więc jak zostało powiedziane, ja pracuję w hostelu w Zagórzu, w hostelu w Otwocku Mazowieckiego Centrum Neuropsychiatrii oraz w Klinice Psychiatrii Dzieci i Młodzieży Instytutu Psychiatrii i Neurologii. I ja zostałem poproszony przez panią Agnieszkę Czechowską, więc być może w niektórych programach jeszcze jest pani Agnieszka Czechowska wpisana, za co przepraszam, o to, żeby opowiedzieć trochę o kondycji psychicznej właśnie w tym kontekście społecznym i kulturowym. I na samym początku należałoby powiedzieć, że to jest temat taki, który się nadaje na osobną konferencję, więc bardzo trudno zrobić z tego 15 czy 20-minutowe wystąpienie, bo to albo trzeba się zdecydować na to, żeby zrobić wiele rzeczy, o wielu zjawiskach opowiedzieć pobieżnie, albo no, zauważyć jakieś punkty. Ja mam nadzieję, w miarę skutecznie wybrałem tą drugą opcję. O nie, to nie, moment jeszcze, ja nie umiem obsługiwać tego, więc chwilę potrwa pewnie. O, zrobimy. Może teraz się uda. O, już jest. Może teraz będzie. Tak. To jest jedno z pomieszczeń hostelu, ponieważ to jest jedno z moich najważniejszych miejsc pracy, to postanowiłem umieścić to zdjęcie. Ono nie jest bardzo reprezentacyjne, ale to, co mi się w tym zdjęciu podoba, bo myśmy kupili naszej młodzieży na Nowy Rok napis Happy New Year, a oni zrobili z tego Never Happy, co prawda tak nie do końca poprawnie napisane, ale no i rozesłali to nam przy pomocy mediów elektronicznych, żebyśmy widzieli, co z tego zrobią. I to się trochę łączy z tematem. A to są takie daty, które o tyle są na czasie, że znaczy dotyczą likwidacji gimnazjów. Ja w ogóle nie chcę o tym mówić, bo to można mieć tam różne opinie na temat gimnazjów, ale to, co się pojawiało w takiej dyskusji, no to to, że te gimnazja są złe, bo młodzież w gimnazjach doświadcza przemocy, jest rozseksualizowana, zdarzają się używki. Co prawda w takich dokumentach, bo ja nawet chciałem znaleźć jakiś dokument, gdzie byłoby taki argument użyty, w dokumentach oficjalnych takiego argumentu nie jest, tam jest tylko opisane, że gimnazja jako formuła się nie sprawdziły, ale już w takiej dyskusji publicznej było dużo o tym. No i gimnazja sobie funkcjonowały od 1999 roku do 2019. Za chwilę pożegnamy ostatnie z nich. I w międzyczasie no, wyszukałem kilka dat i to są te takie daty, które w międzyczasie no, pojawiły się. Co to za daty? No to w lutym 2004 roku powstał Facebook, rok później powstał YouTube. 24 czerwca 2007 roku miała premierę pierwsza wersja iPhone'a i zaczęła się era smartfonów, która zmieniła bardzo dużo. I jeszcze a propos hostelu i tych smartfonów, to jeszcze na końcu powiem o naszym takim bieżącym problemie. Cartoon Network polską wersję miał w październiku 2008 roku. 10 lat wcześniej była wersja angielskojęzyczna, to chyba amerykańska, no i tak dalej. Instagram, Snapchat, Tinder, Netflix, zupełnie świeże. To, co zwróciło moją uwagę, nie wiem, czy to jest celowe, chociaż jak myślę o marketingu, to myślę, że zawsze to jest celowe, że te daty premier od tego 2008 roku to już są zawsze daty jesienne, czy takie początku roku szkolnego i pomyślałem, że może rzeczywiście o to chodzi, żeby młodzież, która jest głównym odbiorcą Snapchata, z tym Snapchatem się zapoznała i szybko się to rozlało zaraz na początku roku szkolnego. No więc to są takie zjawiska, które w międzyczasie powstały, czyli takie marzenie, że zlikwidujemy gimnazja i wrócimy do czasów sprzed gimnazjów, czyli właśnie gdzie młodzież szanowała starszych, mówiła proszę, dziękuję, przepraszam, nie paliła papierosów i nie miała pojęcia, co to jest słowo na S. No właśnie nie tylko musi być z gimnazjami związane, ale z całą masą zjawisk, które się wydarzyły w międzyczasie. To jest też obrazek, który lubię i czasem go pokazuję, jak wyglądała ewolucja telefonów od lat 90. do czasów współczesnych. I to też jest ten kłopot, że w tej chwili, jeżeli ktoś ma smartfona, to ma w kieszeni komputer, na którym może oglądać, no wiadomo co, filmy może Netflixa, HBO Go, gry komputerowe, korespondować mailowo, wszystko, wszystko. No, a jeszcze właśnie, to jest coś, też mnie zdziwiło, bo ja zupełnie tego nie pamiętałem. W 2005 roku Polska była, i to alarmowano, zagrożona wykluczeniem cyfrowym, dlatego że procent gospodarstw domowych, który miał dostęp do internetu, to było około 30%. W tej chwili, to znaczy tutaj na tym wykresie są dane z 2015 roku, ja sprawdziłem, jak to się ma na czas obecny, to w tej chwili ponad 85% gospodarstw domowych ma dostęp do internetu, czyli można zakładać, że ten niecałe 15%, które nie ma dostępu do internetu, to już coraz będzie takich, co to nie mają dostępu z wyboru albo z braku zainteresowania tym medium. I kolejne karty SIM na 100 mieszkańców Polski, czyli że od mniej więcej 2006 roku mamy więcej kart SIM niż Polaków.
I to oznacza, że nasi podopieczni nie pamiętają czasu bez internetu, komórek, Facebooka. Pewnie jak tutaj tak patrzę, to sporo osób pamięta te czasy. Ja pamiętam też, jak internet się pojawił, trzeba było specjalnym trybem włączać komputer, znaczy trzeba było go wyłączać. Zresztą komputer to jest w ogóle duże słowo dla tego urządzenia. Więc trzeba było go wyłączyć i włączyć w specjalnym trybie, żeby on się połączył z internetem, łączyć się przez TPSA. To był numer telefonu 020 21 22, user PPP, hasło PPP i można było się połączyć na 15 minut, żeby no właśnie coś tam pooglądać, bo kosztowało to dużo, blokowało linię telefoniczną, no i transfer był dosyć skromny. Czyli tak, to jest też tak, myślę, że w ogóle ważne w kontekście pracy z młodzieżą i myślę, że znaczy ja nie chciałbym rywalizować z psychiatrami dorosłych, zresztą sam jestem pierwotnie psychiatrą dorosłych, który się zajmuje dziećmi i młodzieżą, ale to jest ta duża różnica w naszej pracy, że jak mamy dorosłego, to po pierwsze on jest mniej więcej w naszym wieku, ma podobne doświadczenia i one się tak straszliwie nie zmieniają. Jeżeli pracujemy z młodzieżą, to jest tak, że w tej chwili mamy młodych ludzi, których przyjmujemy na oddział, no i w ramach regulaminu większości oddziałów, czy wszystkich oddziałów stacjonarnych ostrych jest zabieranie komórek, które mają dostęp do internetu, kamerę i no głównie chodzi o kamerę i dostęp do internetu, ale ja tak zaryzykuję takie twierdzenie, że my nie do końca wiemy, co odbieramy w tym momencie, dlatego że ja jak byłem w liceum, to myśmy sobie na lekcjach wysyłali liściki, jeżeli chcieliśmy tam porozumieć się z kimś, kto siedział w pierwszej ławce. Współczesna młodzież używa do tego właśnie tam Messengera, WhatsAppa, Snapchata czy różnych innych takich rzeczy. No więc właśnie, to jest ta duża zmiana. Tu jest jeszcze, jak wygląda procentowe użycie przez młodzież i młodych dorosłych różnych mediów internetowych. Kiedy ja sobie myślę o tym, że jestem taki nowoczesny, bo używam Facebooka, to tutaj widać z tego, że bardzo wyraźnie to jest nieprawda, bo w tej chwili tylko 6% młodych ludzi, młodzieży i młodych dorosłych używa Facebooka. Głównym narzędziem jest Instagram i Twitter. Instagram trochę spadł, Twitter rośnie. Twitter dla mnie jest zagadkowy, czemu? Ale to chyba muszę właśnie spytać się hostelowiczów, o co chodzi w tym. Dobra. I to są dane amerykańskie, dosyć świeże, bo z 2015 roku. 92% nastolatków korzysta z sieci codziennie, 24% zapytana, czy jest cały czas online, odpowiada, że jest cały czas online. Średnia liczba godzin spędzonych w internecie przez amerykańskiego nastolatka to około 9 godzin. I jeżeli byśmy sobie mieli nadzieję, że Amerykanie są bogaci, więc mają iPhony i więcej i szybszy internet, ten internet jest wszędzie. To niekoniecznie jest prawda, bo niższy status socjoekonomiczny nasila to zjawisko, czyli właśnie młodzież z gorszych dzielnic czy z gorszymi zarobkami rodziców siedzi więcej w internecie. Tu jest taki socjoekologiczny model funkcjonowania jednostek, znaczy jednostek to jest takie brzydkie słowo, które ja jakoś nie umiałem sobie tego lepiej przetłumaczyć, ale niech będzie. Chodzi o człowieka, który funkcjonuje w jakimś systemie. I to jest taki model, który jest przydatny na przykład do pracowania z ofiarami przemocy, czyli jest ta osoba, która ma jakieś swoje zasoby, ma jakieś bliskie relacje, to może być rodzina, przyjaciele, partnerzy, lokalna społeczność, czyli w przypadku młodzieży szkoła, sąsiedzi, no i taki cały szeroki kontekst społeczny, czyli na przykład obowiązujące prawo na danym obszarze. No a i to jest jedna użyteczność tego modelu, to jest to, że jak mamy pracować z ofiarą przemocy, to możemy szukać zasobów w poszczególnych tych obszarach, czyli jakie zasoby ma ta osoba, jakie ma zasoby wśród swoich najbliższych, jakie zasoby są w lokalnej społeczności. No a drugi taki element, czy ważny punkt w tym modelu, no to jest tak, że standardowo kiedyś było tak, że jak byłem ja, to miałem sobie najbliższych przyjaciół w pobliżu w ławce albo wśród sąsiadów, no jakieś relacje z rodzeństwem. W tej chwili bliskie relacje mogą być na innym kontynencie, a oprócz tego mogą być gwałtownie przerwane nie wiadomo z jakiego powodu. To znaczy, i to jest historia, która się czasem powtarza, że ma ktoś sobie relację i ta relacja znika, bo właściciel tego konta je dezaktywuje albo blokuje osobę, z którą był w kontakcie, więc to jest coś też zupełnie nowego. Następny slajd, nie, to jeszcze nie. To jest taka dygresja przed następnym slajdem, a może w ogóle tak po prostu, bo mi się podobały te zdania. To są z pracy kliniki Tavistock w Londynie, czego nastolatki oczekują od swojej rodziny i to nie jest na podstawie pracy jakiejś statystycznej czy badania, tylko raczej na podstawie ich doświadczenia pracy terapeutycznej z rodzinami i z pacjentami indywidualnymi. No więc nastolatki oczekują od swojej rodziny ochrony przed publicznym wstydem. Chodzi tu o taką sytuację, że jeżeli nawet taki nasz nastolatek tam przeskrobał coś, to rolą rodziców jest wtedy to, żeby to się nie ciągnęło za nim i żeby po kolejnych kilku miesiącach czy kilku latach nie wypominali mu, a ty ukradłeś batona. Ale dziecko postanawia zostać żeglarzem i rodzice, pomimo tego, że mają jakieś te swoje oczekiwania, są w stanie to zaakceptować. I ja się zastanawiam, bo to są zdania z podręcznika, który po raz pierwszy był wydany w 1998 roku, jak to w takich konfiguracjach może zadziałać. I to ja w ogóle, to nie wiem, czy nie jest mój ulubiony nawet slajd w tej prezentacji, dlatego że to są zdjęcia, które nie zostały wybrane z materiałów propagandowych przeciwko mediom cyfrowym, tylko zostały wybrane ze stron reklamujących technologię mobilną. To znaczy producenci uważają, że te zdjęcia zachęcają nas do kupienia kolejnych tabletów czy wykupienia u nich abonamentu na internet. Zresztą w Polsce też kilka lat temu była taka kampania reklamowa jednego z dostawców chyba internetu, gdzie pokazywano jako zaletę tego abonamentu to, że że różne osoby w rodzinie mogą równocześnie oglądać różne rzeczy w różnych pokojach. Cudownie. I no właśnie, to jeszcze jest to, jak to wpływa, ale właśnie, bo ten model ja przedstawiłem nie tylko dlatego, że on się może nam trochę rozsypać, jeżeli te media elektroniczne zdominują rodzinę, ale też dlatego, że ten model jest użyteczny też w takim opracowywaniu tego, jak pracować właśnie z problemem ekranów w domu. Zresztą właśnie to też jest charakterystyczne, że w literaturze anglojęzycznej to jest słowo screens, a nie media czy urządzenia, bo chodzi o to, ile czasu się spędza przed ekranem i w zasadzie my też powinniśmy pewnie o to pytać, prowadząc wywiad z pacjentem. No więc każdy ma znowu swoje zasoby wewnętrzne, zasoby rodzinne, zasoby w najbliższym otoczeniu, które mogą pomóc w tym, żeby tych mediów używać mniej. Ja tu podam przykład osobisty. Mój siostrzeniec rok temu miał komunię. Z moją drugą siostrą zdecydowaliśmy się kupić mu komórkę, no ale napisaliśmy też kontrakt na tą komórkę. Moja siostra jest psychologiem, więc to był taki, tak profesjonalnie podeszliśmy do tematu. Tam było na przykład, że komórka śpi w salonie, a nie w pokoju z Antkiem i że nie wolno jej używać przy stole. Myśmy jako darczyńcy podpisywali się też pod tym kontraktem. No i efekt jest moim zdaniem pozytywny, bo Antek mało używa komórki, on potrafi o niej w ogóle zapomnieć i tam zostawić u swojej babci. Ale też jak ja podchodzę do stołu z komórką w ręku, to on mówi: wujek, podpisałeś kontrakt. Więc myślę, że to się da zrobić, tylko właśnie z tych zasobów trzeba korzystać jak najwcześniej. No a w kontekście tego, jak świat się zmienia, autorzy jednej z publikacji, którą przeglądałem, proponują dołączenie... Kończy mi się czas, czy nie?
Pomalutku.
<laughs> Proponują dołączenie do takiego wywiadu około 30 pytań, które nie są zadawane wtórnie do tego, że tam młody człowiek powie coś o korzystaniu z komputerów, tylko tak po prostu. I na przykład pytanie, które mi się, uzasadnienie tego pytania szczególnie mi się podobało, czy używasz telefonu podczas lekcji w klasie? No, autorzy uważają, że to jest bardzo ważne pytanie, bo jeżeli ktoś używa telefonu podczas lekcji w klasie, to ma poważny problem, dlatego że w większości szkół to jest zabronione. No właśnie mam wrażenie, że znaczy nasze szkoły jakoś są bezsilne, przynajmniej niektóre w tym kawałku. Wiem, że są takie szkoły, które sobie doskonale radzą, ale też wiem, że nie wszystkie. Takie pytanie, które psychiatra czy psycholog, terapeuta badający powinien sam sobie zadać, co ze swoją komórką lub innym sprzętem robi pacjent przed, w trakcie i po badaniu. Albo czy badany spontanicznie wraca podczas rozmowy do wirtualnej rzeczywistości. Zdanie, znaczy pytanie takie, które mi się też spodobało. Czasem ludziom łatwiej napisać w sieci o swoich uczuciach czy przeżyciach, niż opowiedzieć to na żywo. Czy myślisz, że jest coś takiego, co wysłałeś ostatnio lub mógłbyś mi wysłać, co mogłoby pomóc mi zrozumieć, co przeżywasz? A, wolniej, tak. <laughs> Ja to... Może coś pomyślę, żeby to gdzieś można było znaleźć. Albo ile sprzętów elektronicznych, takich jak komputery, tablety, konsole, komórki jest w waszym domu, kto nimi zarządza? To jest pytanie do rodziców i znowu uważam, że to jest genialne pytanie, bo to jest, znaczy to tak jak w wielu pytaniach w terapii nie chodzi o odpowiedź, a o samo pytanie. W tym pytaniu chodzi o to, że można pokazać, że ktoś zarządza mediami elektronicznymi w domu czy ekranami i że właśnie to jest coś takiego, co powinno być zarządzane. Jak rozmawiacie o używaniu internetu w waszym domu? No właśnie. Więc całkiem sporo było tych pytań. No i dlaczego te pytania są ważne? Zresztą to są z tego samego artykułu te uwagi chyba wszystkie. Tak, że to nie jest bez powodu. 24% nastolatków deklaruje, że jest non-stop online. Coś, co jest, wydaje się, oczywiste, czyli że ten czas spędzony przed monitorem dłuższy niż 5 godzin wiąże się z mniejszą aktywnością fizyczną i gorszą jakością snu. No i że też jest to związane z niższym takim dobrostanem społeczno-emocjonalnym. Tu już nie chodzi o status socjoekonomiczny, ale to, że jak ktoś się gorzej czuje, to spędza więcej czasu w internecie czy przy komórce. Też trochę nie wiemy, co było pierwsze. Czy to jest tak, że to jest czynnikiem tym spustowym jest to, że ma nieograniczony dostęp do mediów, czy jednak najpierw się coś dzieje. Na pewno niezależnie od tego, co było pierwsze, to się nakręca, że Dziecko, które ma problemy w funkcjonowaniu społecznym, jeżeli z tego powodu zaczyna więcej przesiadywać w internecie, mniej jest na dworzu, ma większe problemy społeczne. Jak szukałem, bo chciałem, znaczy później wykasowałem te slajdy, bo myślałem, że mam mniej czasu, ale jak szukałem takich dobrych stron internetu, to w zasadzie no to, co raczej nie budzi wątpliwości, to przy pracach takich, czy przy prowadzeniu pacjentów z rozpoznaniem całościowych zaburzeń rozwoju, czyli ze spektrum autyzmu, internet i te programy terapeutyczne internetowe są przydatne, ale też trzeba uważać, bo można też wytrenować czy wyrehabilitować dziecko, które jest doskonałe w używaniu komputera. I no trochę tam w zaburzeniach z koncentracji uwagi. W przypadku większości zaburzeń używanie internetu nasila te zaburzenia. No. Nowe zjawiska, czyli to już jest końcówka. FOMO to jest Fear of Missing Out. Już ciągle gubiłem to słowo, więc zapisałem na ręce. I to jest połączone z tym zdaniem, co nastolatek robi przed, w trakcie i po badaniu. To znaczy to jest taki lęk przed tym, że wypadnę z obiegu informacyjnego. Tak, to już 30 sekund potrzebuję. Okej, no trochę ten. Więc i na ten temat to jest nowe zjawisko, 20 artykułów około w PubMedzie, pierwszy artykuł w 2014, ale widać, że jest zjawisko rozwojowe. Zagadnienia etyczne, no to wiadomo, ale to może na inny temat. Tu jest jeszcze z tej książki właśnie iGen, jak, znaczy autorzy tej książki, czy autor tej książki wyszedł z założenia, że to iPhone wszystkiemu jest winny, zresztą stąd tytuł, stąd ten rysunek, bo rzeczywiście w 2007 zaczął zauważać różne zjawiska. Po pierwsze, mniej nastolatków wychodzi z przyjaciółmi, mniej nastolatków chodzi na randki, chociaż to się zaczęło wcześniej, mniej zdaje prawo jazdy. To jest dla mnie też dosyć niesamowite, bo jeszcze o ile w miastach to można myśleć o dużej industrializacji, komunikacji miejskiej świetnie działającej, ale też z obszarów wiejskich i przedmieści mniej chętnie robią prawo jazdy. Mniej, to jest, co to było? Mniej piją alkoholu, mniej biją się w szkole, mniej kłócą się z rodzicami, ale są częściej nieszczęśliwi, częściej czują się samotni i częściej mają objawy depresji. No i to są takie pytania otwarte, co jest przyczyną, co jest skutkiem, czy to, więc to może tak. No dobra, to już co z tymi komórkami w hostelu, to nie będę mówił. Dziękuję za uwagę.